Strong.
Cześć! Tutaj AddiCorn Swift Cry i w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy nowego konia, który jest chyba rasy, to się nazywa perszeron, tak mi się wydaje. Jeszcze nie oglądałam żadnych jego spoilerów ani nic, tylko widziałam jego, tak wiecie, to zdjęcie takie jak się loguje do SSO, jest nowa aktualizacja, to tak się pokazuje na środku ekranu, to tylko to widziałam. Także jesteśmy już tutaj na akrach Srebrnej Polany najdokładniej. I już tam podjeżdżamy zobaczyć, bo widzę na mapce, że on jest gdzieś tam. O Boże, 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 Boże. Dobra, to... Okej, ale ładnie wyjechałam. Dobra, chciałam jeszcze widzimy się, jak stąd wyjadę. Ale no dobra, jak ładnie. Okej, one są tutaj? One są w tej stajni? Boziu, tak! Jezu, ale ile tu jest ludzi. No dobra, ale jakie one są piękne. Dobra, ja se zejdę z konia, żeby mógł tak dokładniej do nich podejść. Takie piękne, zimnokrwiste. Okej, ale śliczne są. Jaką grzywę długą mają. Ej, fajne, mi się podoba. Nie no, super. Trochę tą grzywę mają chyba tak zrobioną na wzór fryza. Tak mi się wydaje, jest bardzo podobna. Okej, tutaj mamy takiego o karuska. O, jeszcze, a jaki ogon taki fajny. No, cofnij się, koniu. Dobra, jaki ogon fajny też mają taki, no, bujny taki, nie? O, no dobra, Jezu, ile tu ludzi. Okej, on ma takie fajne jabłuszko na brzuszku. Ej, fajnie, fajnie. O, tutaj ładnie widać ten taki ogon bujny. Jak prosto stoi głową. Nie no, mi się strasznie podobają. O Boże, ale ten jest piękny. Ja chyba nawet go kupię sobie, słuchajcie. Jeju, ale on piękny. No mi się strasznie podobają te perszerony. Dobra, i tutaj też coś jeszcze jest. A i to takie to jest jak gniady. Ale też nie no, śliczne są. Mega. No dobra, to sobie podejdziemy do jednego z nich, dobra, tego najbardziej obleganego. O Jezu, zeszłam. Okej, jestem. I se tutaj O, okej. Ja cię kosztuje tylko 850, ale super, myślałam, że to będzie taki, wiecie, coś typu powiedzmy 960, 959 chyba są jakieś takie, czy 950, to 850 kosztuje, nie no, mega. Okej. No super, ja tam się cieszę. Ja sobie go chyba dzisiaj kupię, tego tutaj, tak, mi się on strasznie podoba. Ale to jeszcze nie są wszystkie, słuchajcie, bo jest jeszcze jeden w Forcie Pinta. Także do zobaczenia za chwilkę już w Forcie Pinta. No dobra, już jestem. Sobie już podjeżdżamy do Fortu Pinta, tak powolutku sobie podjedziemy, podkusujemy. Jezu, komuś chce kusować, biegniemy cwałem. Dobra, tu też jest to jakieś oblężenie ludźmi. O, też jest całkiem sporo, ale śliczny. Ej, ten też jest ładny. No, mi się też ten mega podoba i on teraz, żałuję, że ja go zobaczyłam, bo teraz mam taką rozkminę wziąć tego czy tamtego, o tego, na którym ona jest. Nie no, super. A i właśnie, o, one mają takie fajne dodatkowe fryzury, także na pewno sobie kupię tą fryzurę. No, strasznie mi się podoba. No, wygląda na takiego konia naprawdę, o, to jest ta fryzura. Pokażę, no, hej, ale wstań, kobito, no. No dobra. No, konie są te naprawdę śliczne, takie zimnokrwiste. Myślałam też, żeby kupić sobie Shire'a, ale stwierdziłam, że no, wolę poczekać na odnowienie go, bo no, mam nadzieję, że go odnowią, zrobią nową generację. Ale no, teraz na razie nie będę myśleć o Shire'ach, bo już no, ten jest prześliczny i wiecie, taki już zimnokrwisty jeden taki będzie, to tam <laughs> wystarczy mi. Okej, no to chyba to tyle, co o tych perszeronkach chciałam Wam powiedzieć, pokazać. No, mi się mega one podobają, naprawdę, i na pewno zaraz sobie jakiegoś kupię, albo tego, albo właśnie tego takiego jakby, nie wiem, nie pamiętam, on jest kary taki, <laughs> coś takiego, ten taki, ten co tu przed chwilą był z tą fryzurką. Także no, do zobaczenia! A właśnie, jeszcze jedno. W opisie podałam Wam, znalazłam nowy kod na darmowy tydzień Star Ridera, więc wchodźcie w opis, jest tam kodzik. No i oczywiście, jeśli Wam się też podobają te konie, dajcie komentarz też, jeśli kupiliście, to jaką maść wybraliście. No, to chyba tyle. Także pa!